Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twoje szczęście może być wpływane przez osoby i sytuacje wokół ciebie? Wyobraź sobie odkrycie tajemnicy, jak zachować spokój, nawet w najtrudniejszych chwilach życia. Dziś poznasz transformującą historię opartą na naukach Babi, która obiecuje zmienić sposób, w jaki postrzegasz codzienne wyzwania. Zostań ze mną i odkryj, jak drobne zmiany mogą przynieść niezachwiany spokój. Witaj! Serdecznie witamy na kanale Nauki Buddyjskie. Tutaj dzielimy się historiami i refleksjami, które mogą pozytywnie odmienić Twoje życie. Cieszymy się, że dołączyłeś do naszej społeczności. Zachęcamy, abyś już teraz napisał w komentarzu: wybieram życie w teraźniejszości, pokazując swoje zaangażowanie w tę podróż samopoznania i spokoju. Razem do celu! Poszukiwanie szczęścia i wewnętrznego spokoju to uniwersalne pragnienie. Dlaczego jednak osiągnięcie tego stanu równowagi wydaje się tak trudne, zwłaszcza w obliczu trudności? Wielu z nas dźwiga niewidzialne ciężary, takie jak żal z przeszłości czy troski o przyszłość. Te brzemię oddalają nas od teraźniejszości, gdzie toczy się prawdziwe życie. O tym mówił Budda, ucząc o znaczeniu życia chwilą obecną. Twierdził, że ból życia często nie wynika z tego, co dzieje się tu i teraz, ale z historii, które tworzymy w naszych umysłach. Jak jednak zastosować tę mądrość w codziennym życiu? Dziś przyjrzymy się historii Piotra, mężczyzny, który wydawał się stracić wszystko. Siedząc na skraju urwiska, gotowy zrezygnować z życia, spotyka buddyjskiego mnicha o imieniu Marek, który zmienia jego sposób postrzegania świata. Ta historia uczy nas nie tylko, jak rozpoznawać ciężary, które nosimy, ale także, jak porzucić to, co nam już nie służy. Przygotuj się na odkrywanie cennych lekcji o samopoznaniu, odporności i wdzięczności. W miarę jak Marek pyta Piotra o jego poczucie porażki i zazdrości, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad tym, jak nasze emocje i oczekiwania mogą nas zniewalać. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak bardzo twoje szczęście zależy od sukcesu lub porażki innych ludzi? Marek pomaga Piotrowi zrozumieć, że dopóki będzie polegał na innych, by określać swoją radość, nigdy nie będzie naprawdę wolny. Ale na tym historia się nie kończy. Odkryjemy, jak prosty prezent od mnicha przyniósł tak potężne przesłanie, że całkowicie odmienił życie Piotra. W trakcie tej opowieści widzimy, jak Piotr ujawnia głębię swojego bólu i frustracji. Tłumaczy Markowi, że pomimo wszelkich starań, aby zapewnić komfort i szczęście swojej rodzinie, jego wysiłki zawsze wydawały się niewystarczające. Stracił biznesy, zaufanie i w końcu więź z najbliższymi. Marek, ze swoją spokojną mądrością, zaczyna prowadzić Piotra ku refleksji nad prawdziwym źródłem jego problemów. Pyta, skoro wszystko zostawiłeś za sobą, dlaczego wciąż nosisz tak wielki ciężar w swoim umyśle?
To pytanie sprawia, że Piotr uświadamia sobie, iż nie to, co zewnętrzne, go dręczy, ale jego własne oczekiwania i porównania z innymi. Punkt zwrotny następuje, gdy Marek wskazuje coś, czego Piotr nigdy wcześniej nie rozważał. Pokazuje mu, że stał się zależny od opinii i działań innych ludzi, by określać swoje szczęście. Marek mówi: dopóki pozwolisz, by twoja radość zależała od sukcesów lub porażek innych, nigdy nie będziesz wolny. Ta lekcja nabiera jeszcze większej głębi, gdy Marek przedstawia kluczowe pojęcie – wdzięczność za doświadczenia, nawet te, które wydają się negatywne. Proponuje Piotrowi, by spojrzał na trudności jak na cenne lekcje. Na przykład sukces jego przyjaciela w biznesie, który wcześniej budził zazdrość, mógłby być źródłem nauki. Marek daje także Piotrowi ważne zadanie – żyć chwilą obecną i nie pozwalać, by bolesne wspomnienia lub obawy o przyszłość przejmowały nad nim kontrolę. Uczy go, że zarówno dobre, jak i złe chwile są przemijające, a znalezienie siły do stawienia im czoła z równowagą jest kluczem do prawdziwego spokoju. Przed rozstaniem Marek wręcza Piotrowi małe pudełko, mówiąc, że zawiera ono sekret, który może przynieść ulgę w najtrudniejszych chwilach. Instruuje go, by otworzył je tylko wtedy, gdy wszystko będzie wydawało się stracone, pozostawiając Piotra zaintrygowanym i pełnym nadziei. Głębia tego spotkania oznacza początek przemiany w życiu Piotra. Zaczyna dostrzegać, że jego siła nie pochodzi z okoliczności zewnętrznych, ale z jego własnej zdolności do stawienia czoła wyzwaniom z odwagą i odpornością. Po spotkaniu z Markiem Piotr wraca do domu z lżejszym umysłem i sercem pełnym nadziei. Postanawia wcielić w życie nauki mnicha, mierząc się z wyzwaniami z nowej perspektywy. Piotr zaczyna odbudowywać swoje życie, tym razem skupiając się na teraźniejszości i nie pozwalając, by opinie innych go przytłaczały. Z czasem odkrywa moc wdzięczności. Zamiast zazdrościć sukcesu innym, uczy się widzieć te doświadczenia jako źródło inspiracji i wiedzy. Każda porażka staje się dla niego okazją do nauki, stopniem na drabinie jego osobistego rozwoju. Ta zmiana myślenia pomaga mu odnieść sukces w nowym biznesie, gdzie wykorzystuje zdobyte na swojej drodze lekcje. Jednak, jak ostrzegał Marek, czas jest nieprzewidywalny. Po okresie sukcesów Piotr ponownie staje przed wielkimi przeciwnościami. Jego ziemia zostaje zaatakowana, rodzina cierpi z powodu biedy, a on traci niemal wszystko, co odbudował. W tym momencie, gdy nadzieja zdaje się wymykać, Piotr przypomina sobie o małym pudełku podarowanym przez Marka. Z drżącymi dłońmi i sercem pełnym wątpliwości Piotr otwiera pudełko. W środku znajduje mały kawałek papieru z prostym, lecz potężnym przesłaniem. To też przeminie.
Te słowa głęboko rezonują w jego duszy, przypominając mu, że nawet najtrudniejsze chwile są tymczasowe i można je przezwyciężyć z odwagą i cierpliwością. Ta fraza staje się mantrą w życiu Piotra. Uświadamia sobie, że kluczem do spokoju nie jest unikanie problemów, lecz nauczenie się stawiania im czoła z pogodą ducha. Zaczyna akceptować wzloty i upadki życia jako naturalną część swojej drogi, nie pozwalając, by rozpacz go pochłonęła. Co więcej, Piotr zaczyna dzielić się swoją historią z innymi, przekształcając swoje cierpienie w źródło inspiracji. Zrozumiał, że tak jak Marek był światłem w jego ciemności, on również może być wsparciem dla tych, którzy czują się zagubieni. Pudełko, teraz symbol odporności, pozostaje z Piotrem, ale rzadko musi je ponownie otwierać. Wiadomość, którą zawierało, została już wyryta w jego sercu, prowadząc go na każdym kroku jego wędrówki. Historia Piotra niesie cenne lekcje o naturze szczęścia i wytrwałości. Gdy przypominamy sobie jego drogę, widzimy, że największa przemiana nastąpiła, gdy odrzucił ciężar oczekiwań i zaczął żyć pełnią życia w teraźniejszości. Odkrył, że prawdziwy spokój nie pochodzi z unikania trudności, lecz z odwagi i akceptacji w ich obliczu. Spotkanie z Markiem było punktem zwrotnym, które przyniosło Piotrowi zrozumienie, że to nie okoliczności zewnętrzne definiują nasze szczęście, lecz to, jak decydujemy na nie reagować. Małe pudełko z potężnym przesłaniem stało się symbolem nadziei, przypominającym, że nawet najtrudniejsze chwile są przejściowe. Dodatkowo Piotr odnalazł większy sens, dzieląc się swoją historią z innymi. Pokazał, że przeciwności losu mogą być przemienione w okazję do wzrostu i nauki. Jego podróż przypomina nam, że niezależnie od tego, z czym się mierzymy, zawsze istnieje szansa na nowy początek. A dla ciebie, który dotarłeś do końca tej refleksji, pojawia się zaproszenie. Jaki ciężar nosisz, który już ci nie służy? Może dziś jest dzień, aby go odpuścić i zacząć żyć lżej, bardziej świadomie i obecnie. Historia Piotra to potężny przykład tego, jak można przemienić najtrudniejsze chwile w źródła nauki i przezwyciężenia. Tak jak on znalazł siłę, by stawić czoła przeciwnościom i zacząć od nowa, ty również możesz. Pamiętaj, że wszystko w życiu jest przemijające, zarówno dobre, jak i złe chwile, i że zawsze istnieje możliwość rozpoczęcia od nowa z mądrością i odwagą. Jeśli podobała Ci się ta refleksja, koniecznie obejrzyj nasze inne polecane filmy na ekranie końcowym. Przyniosą Ci jeszcze więcej inspiracji na Twojej drodze. I oczywiście, zostaw komentarz. Jestem odporny i gotowy na nowy początek, aby pokazać, że również angażujesz się w swoją przemianę. Gratulacje, że dotarłeś do końca. To dowód, że jesteś osobą z determinacją i skupieniem, cechami niezbędnymi do przezwyciężania wszelkich wyzwań. Zostań z nami i do zobaczenia w następnym filmie.